Cześć, jestem stekman dziesięć i dziś w szesnastym odcinku Minecraftowych budowli pokażę wam wulkan i świątynię Creepera. Tak, to jest tam duża dziura. Tu mamy kolejkę. Yy, wózki, okej. Nie wiem, o co chodzi. A dobra. No i tutaj po bokach spływa lawa, a tu jest wszędzie ona rozlana. Bardzo ładnie się to prezentuje w nocy, ale przejdźmy teraz do świątyni Creepera. Tu schodki i tam wejście. Oczywiście pułapki standardową rzecz. Tu mamy kryształy i musimy trafić pana wózka. O, tu mamy skakankę. O, oczywiście drzwi się otworzyły. To jest skakanie. Nie uaktywniłeś drzwi, idź tędy, a trafisz na start. A, wróci, a wrócisz na start. Chodzi o to, o, bo trzeba to dźwignię nacisnąć i wtedy one się otworzą. Tu mamy coś takiego. Ok. No i tu. dziewięć razy dziewięćdziesiąt dziewięć, spójrz za siebie. Trzeba wybrać. Jak nie ci odpowie, to wtedy się tu lawa wylewa. Jest źle. A poprawna odpowiedź to było osiemset dziewięćdziesiąt jeden. Tutaj kolejna pułapka. O! Wow! Trzy klatki. Yy, dobra, okej. Yy, teraz dwadzieścia pięć. No to tu nie coś tego tak i tak powiedz. Trzeba przeskoczyć. Bo to nie uaktywnia, tylko to uaktywnia. A to jest taka jakby mm, zmyłka. I normalnie przejść, skacz daleko. Tu się nie da doskoczyć. Bo się będzie tu spadało. Tu powinno się zauważyć tą dźwignię, nacisnąć. Tu się wysuną pistony. Sorki, gdzie doskoczyłem, ale miałem laga. Teraz. Siup. Tada. Świątynia Creepera. Taki oto fajny pokoik. Malutka Creepera i proch strzelniczy. Ła, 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 ła. No to taka oto jest ta świątynia. Mam jeszcze